No cześć. Ruszyłem, jest sobota po godzinie 13. Na czwartek na godzinie 10 mam być 3100 km z tego miejsca. Maja Dajos, coś takiego. Prawie pod samą Hiszpanię. Prawie nie Hiszpanię, a pod samą Portugalię, ale jedziemy do Hiszpanii. Także kurs taki, jak w sobotę wyjazd, to jest taki sobie, powiem wam, bo to już jest tydzień tak jakby zaliczony. Dzisiaj będzie weekend w Niemczech, skrócony. Później drugi tydzień to już będzie do Hiszpanii i z powrotem. I trzeci tydzień, jak się zacznie jazdy, to muszę być odpowiednią ilość przed końcem szóstej doby w trzecim tygodniu. Także to niedobrze jest wyjeżdżać pod koniec tygodnia tak daleko. Także zobaczymy, jak to będzie. No, przejechaliśmy 200 km od bazy. Jest 16 i zrobiła się mgła. Mgła. Na szybie też coś tam się osadza. I pół stopnia na plusie. Zobaczymy, jak będzie dalej. Nie zatrzymujemy się na Zgorzelcu, jedziemy prosto cały czas i dopiero gdzieś staniemy na pauzę 45, nie więcej, za tunelem. Dobra, mijamy wyjątkowo Jędrzychowice, tam po prawej stronie macie stację benzynową na Shellu. Nie tankujemy się, bo mamy pełen zbiornik po tamtym tankowaniu, jak wracałem, tylko prościuteńko śmigamy w kierunku Pegnitz. Tylko się teraz zatrzymam zaraz za mostem, za Nysą Łużycką i trzeba tutaj przekodować kod kraju. A przed nami jeszcze do Pegnitz jest 4,27, a mam 30 minut jazdy, czyli jeszcze gdzieś zdążę zatrzymać się na jakąś pauzę, żeby wykręcić 45 i jak najdalej zajechać. Przed 12 muszę stanąć, bo do 12 jest w Niemczech zakaz jazdy. No, jesteśmy już po stronie niemieckiej. Pada takie coś z nieba, wycieraczki troszeczkę już tam się zaczęły obladzać. Za 500 metrów stajemy, 12 minut zostało na tacho jazdy. O 500 metrów, pierwszy parking za tunelem. I tutaj się zatrzymamy. I z tego miejsca mamy 4,07 do Pegnitz. Także 23 minuty zapasu w razie czego. Dobra. Tylko 45, także jeżeli będzie jakiekolwiek miejsce, aby tylko był przejazd, to możemy sobie tutaj śmiało stanąć. Dobra. I zobaczymy, czy się uda gdzieś stanąć.
Ciężko nie mamy, bo tylko 10 ton. Zobaczcie, tu pusto jest. Tak naprawdę. Dobra. Mam nadzieję, że tak będzie na Pegnitz dzisiaj. A na Pegnitz będziemy o 20, przed 23. Dobra. No i co? Pauza. Dobra, ruszamy z parkingu. A tutaj powoli, powiem wam, zaczyna coś pruszyć i to tak równiutko sobie pruszy. Jest godzina pół do siódmej wieczorem, ale mam wrażenie, jakby była 22 dosłownie. No i zobaczymy. 5 godzin jazdy przed nami, jakbyśmy mieli jechać do Kammersteinera, ale dużo mniej, godzinę mniej, jakbyśmy mieli jechać do Pegnitz. Zobaczymy, czy się wstrzelimy tak, żeby stanąć bezpiecznie i nie zaryzykować, że ktoś nas zatrzyma, jak będziemy jechali na zakazie, bo od zerowej jest zakaz już.
A4, E40, kierunek Bautzen Ost.
No i zobaczcie, jaka droga się zrobiła. Taka biaława już. 1,5 stopnia na minusie. Margines cały jest zaśnieżony i równo sobie tutaj pruszy. I to jest nieładne. No, widzicie, jak teraz wygląda? Raz lepiej, raz gorzej, ale ogólnie śniegu przybywa. Dojeżdżamy do Drezna, no i możecie zobaczyć, jaka teraz się zrobiła pogoda. Także nie będę ryzykował jechać dalej niż Pegnitz do Kammersteinera. Tam bym 10 minut wjechał w zakaz. Po 12 bym był, ale tu chodzi przede wszystkim o to, że jest coraz gorzej na drodze. A tego się już nie przeskoczy. A tam jest Norymberga, by była przed nami. No i wiadomo, że może być różnie. Duże podjazdy, a jak będzie tak sypało albo bardziej, to żeby się nie okazało, że człowiek gdzieś tam stanie nagle. Bo widzicie, co się dzieje, jak to wygląda na szybach chociażby. Poczekaj. No i teraz musiał się tutaj wydarzyć jakiś chyba kołowrotek, powiem wam. Bo widać, jak auto stoi w przeciwnym kierunku do kierunku jazdy. Także musiał tutaj wpaść w poślizg. O właśnie, BMW. Wpadło w poślizg. No i niestety. Są takie, a nie inne warunki jazdy. O, teraz widzicie lepiej, jak to wszystko wygląda, bo jadę wolniej trochę.
Dobra, dojechaliśmy do Pegnitz. Szyby są matowe, przednia to już w ogóle.
Zjedź. Następnie trzymaj się prawej strony.
No i jest godzina za 20, 23. Będziemy szukać miejsca, zobaczymy, czy będzie. Po drodze widzieliśmy, że puste były parkingi, znaczy puste, no. Były wolne rajki. Zobaczymy, co się będzie działo tutaj na Pegnitz.
Po 100 metrach trzymaj się prawej strony, następnie dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy. Trzymaj się prawej strony.
Tu na gabarytach jest miejsce, ale na gabarytach nie będziemy ryzykować, bo nie wiadomo, co to jutro by się stało w niedzielę. Są miejsca, już widać tutaj. Także sobie staniemy zaraz i będzie pauza.
Lekko w lewo, następnie skręć w lewo. Skręć w lewo, A9, E51.
Zaraz zobaczymy, jak to tu wygląda. Tu nie ma. Najwyżej na dupach się stanie. I tak się stanie, i tak się stanie. Tylko kwestia, czy w rajce, czy na dupach. Dojedziemy do końca, najwyżej się cofnie.
Po 200 metrach skręć w lewo, następnie skręć w prawo.
Teraz. Co tutaj jest? Chłodnia. Dobra, zaraz zobaczymy. Tu następna chłodnia. Ja pitole. A i tutaj osobówka jakaś stoi. Tam są wolne, widzę, miejsca. W poprzek. I tutaj będzie wolne miejsce chyba w lewo. Co on tak stoi bez sensu?
Po 70 metrach skręć w lewo, następnie skręć w prawo.
No i se tutaj staniemy. O. Tutaj.
Skręć w lewo, następnie skręć w prawo.
Co on tak stanął, bo jest... A, on czołg wiezie, zobaczcie. Staniemy koło czołgu. Dobra, tam się wcisnęliśmy. On musiał stanąć po prostu krzywo.
No to my też musimy jakoś stanąć krzywo. No widzicie, pan Niemiec z czołgiem ustawił się z kosem. Całe gabaryty ma wolne, mógłby sobie tam stanąć. Pewnie policja na pewno by go nie wygoniła, ale on sobie zajął dwie rajki z kosem. No ja musiałem lusterko złożyć, żeby w ogóle się tutaj zmieścić, żeby nie stać koło chłodni oczywiście. Dobra, to skończyliśmy na dzisiaj jazdę. Przejechane jest, powiem wam, gdzie to jest 690 km. Teraz tak, stanąłem tutaj, przemieściłem się z tamtego miejsca, gdzie pakowałem się koło tego czołgu. Dlaczego? Bo pan Niemiec miał pretensje. Zobaczcie, całe tutaj miejsce dla gabarytów jest puste. Jedna ciężarówka stoi, ale pan Niemiec stanął z czołgiem sobie, zajął dwie rajki z kosem w taki sposób, że jak ja stanąłem nawet cofnięty tak jak ten, który tutaj stoi, no to on by miał problem z wyjechaniem, bo to naprawdę jest długi zestaw, bo musiał z kosem nawet stanąć. Także powiem wam, że to będzie miał awanturę, chociaż ten ustawił się w taki sposób, że z tyłu on też z kosem stoi. No jak ten jutro by wyjechał, to tu będą jaja. Także chodzi o to, że kierowca z Niemiec stanął po prostu idiotycznie. Otworzył okno i miał do mnie pretensje, że ja tutaj obok niego stanąłem. Kiedy on mógł sobie spokojnie stanąć tu, bo jest i na szerokość ma rozstawione takie łopatki z takimi znakami ostrzegawczymi. Także sam się zachował idiotycznie, jeszcze miał pretensje, ale żeby mieć święty spokój, bo to on źle stanął, a nie ja, to ja się jednak przestawiłem, wyjechałem tutaj, chciałem wjechać tu, ale sobie cofnąłem tam, za samochody i wjechałem sobie przodem w tą rajkę. Także mamy godzinę teraz pierwszą dziesięć. Ja sobie tutaj jeszcze zjadłem kolację <laughs> i idę spać. Także do jutra, jutro jest niedziela, ruszam w poniedziałek rano. Ruszamy z Pegnitz. Tak naprawdę już jest tutaj pusto. Powiem wam. To jest godzina 6 rano.
Skręć w prawo, A9, E51.
Dzisiaj jakieś 700, dobrze ponad 700 km trzeba przejechać we Francji, żeby mieć bardzo duży zapas później na sam czwartek. Także śmigamy przez Niemcy na Norymbergę.
Minęliśmy tutaj Kammersteinera i zobaczcie, jak ciężarówki przed nami z dachu śnieg, wiatr zdmuchuje, pęd wiatru. No, całe szczęście, że to jest tylko taka mgiełka śnieżna, bo tego trochę mało padało, ale jakby było dużo, to by mogły tutaj sypać się takie grubsze bryły. Ale pogoda się skićkała. Wjeżdżamy na parking. Muszę zrobić porządek z szybami. Zobaczcie, jak tutaj i pomazało, i śnieg się przykleił, i dupa blada. Także tutaj stanę na boku. 15 minut, jak już stajemy, to zrobimy 15. O. I muszę chyba wycieraczki zamienić, powiem wam. Dobra, ruszamy. Wycieraczki poprawione, 16 wykręcona, ale śnieg sypie dalej.
Zjedź A5, P35, kierunek Basel.
Dobra, zatrzymujemy się. Zrobimy 30 minut pauzy na dzikusie. Ja poprawię tutaj szyby, już nie pada śnieg na szczęście. Temperatura minus 2 stopnie. A będzie tu miejsce w ogóle na tym dzikusie? No to tak różnie jest. Poustawiali się, zobaczcie, kurde. Jak tu nie będzie, to na następnego pojedziemy zaraz.
Po 1,6 km zjedź A5, P35, kierunek Basel.
O, tu było, ale no to zaraz zobaczymy. Dobra, tu staniemy. Dobra, ruszamy. Widzicie, że szyba jest w lepszym stanie, ale i tak zacieki, trudno. A tutaj macie pana Niemca, który no tam się wciąłem ciężarówce. Kosi trawę w grudniu, bo mu kazali, dali mu podkaszarkę i kosi sobie trawę.
Po 1,4 km zjedź A5, P35, kierunek Basel.
Dobrze, że nie pada śnieg, nie pada deszcz, zrobiło się cieplej, jest -1 tylko. A my do Baden-Baden mamy równo godzinę. Zbliżamy się do Saverne, tam gdzie zmieniałem koło ostatnio, ale zobaczcie, jaki ładny krajobraz jest, może będzie widać, jak są ośnieżone tutaj te lasy na wzgórzach. Szron przeszedł i zostawił ślad. A tutaj co? Do Saverne, ale jest tam, widzę dalej jakiś korek, już 4 minuty, nie wiadomo co się stało na N4. O, teraz ładnie widać, jak te lasy są od góry oszronione. Zobaczcie.
A tutaj korek na bramkach, powiem wam, nie wiadomo co tam się dzieje przy rondku jakiś, czy był jakiś wypadek gdzieś dalej, bo ten korek coraz większy, na bramkach wszystko stoi. Najpierw myślałem, że tutaj może są kontrole jakieś i wyłapują, no ale jednak nie. O, widzicie skąd ten korek się taki zrobił? W tym korku to już chyba z 15 minut tutaj na odcinku 300 metrów stoimy.
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem N4, kierunek Lunéville.
A widzicie magiki, te żółte kamizelki i prawdopodobnie jakiś proces, bo tam jest wywieszony jakiś transparent i rozdają ulotki. Także proszę bardzo, tam macie te kamizeleczki, oni sobie jedzą, mają grilla, także cały catering jest zapewniony i chyba się zmieniają, bo tutaj na skrzyżowaniu jest trójka, która rozdaje ulotki, pewnie informuje o czymś i pewnie mają, że tak powiem, taką sztafetę. Pół godziny jedni, idą później jeść i tak dalej. A przez to jest korek i nikt się tym nie zajmuje. Zobaczcie. No bo wiadomo, jak oni zatrzymują samochody na rondzie, otwierają im kierowcy okna, rozdają ulotki i coś tłumaczą, no to wszystko trwa. Proszę bardzo, widzicie, jak to wygląda. O. Tak, tak, machaj, machaj, kurwa, ja przy ciebie stoję, a ty machasz mi. O, proszę bardzo, zobaczcie. Tak to jest zorganizowane. A tam korek na bramkach. Parking Vitrimont i tutaj się zatrzymujemy i robimy sobie 45. I to będzie ostatnia pauza dzisiaj i później zostanie 3,50 jazdy. I zobaczyłem, że do Troyes to chyba nie dojedziemy, tylko trzeba będzie, bo zabraknie chyba 5 albo 8 minut. Niestety. Także może na jakimś dzikusie się stanie, zobaczymy. Na razie wjeżdżamy tutaj i się wypauzujemy.
Lekko prawo, następnie trzymaj się lewej strony.
Trzeba szyby ogarnąć, bo są brudne lusterka, ale dziury. Dobra. I wjeżdżamy sobie tutaj. No to tam dalej nawet. Żeby nie stać koło nikogo innego, tylko tu sobie wjedziemy.
Ruszamy i teraz tak. 3,48, 3,49. Czyli tacho pokazuje nam, że mamy 3,49 jazdy dzisiaj. A do Troyes mamy 3,48. Także mamy minutę zapasu. Jesteśmy przed Nancy i zaraz zobaczymy, jak to się będzie jechało. Czy się wyrobimy. Tam wypadałoby parę minutek nadrobić, powiem wam. Zobaczymy. Minęliśmy tak naprawdę Nancy i teraz jedziemy taką obwodnicą jeszcze, kończymy tutaj do autostrady A31, ale zobaczcie, jak ładnie wyglądają drzewa. Cały czas minus 2,5 stopnia się utrzymują. No i wjechaliśmy do jakiejś mieściny. I ostatnio pamiętam, jak tędy jechałem, to nie mogłem się zmieścić z ciężarówką, która jechała z przeciwka, powiem wam. Właśnie na tym zakręcie. Musieliśmy się zatrzymywać i się mijać. O, właśnie. Tam poleciał samolot, nie wiem jaki to, jakiś Francuz. Dwa leciały i one tylko po dwa latają, ale bardzo nisko i strasznie dużo hałasu robią. Wojskowe oczywiście samoloty. Teraz dwa obok siebie poszły tam samoloty, nie wiem, czy widać jeszcze białe ogony. Ach, nie będzie, bo akurat pod słońce. No i co?
Do końca.
Dojeżdżamy jeszcze, mamy 80 km. Ja się tam pomyliłem, mówiłem, że do Troyes chcę dojechać, ale za Troyes jeszcze stajemy na parkingu jednym. I trochę nadrobiliśmy minut, także powinno być ok. Ale zobaczcie, jak jest ładnie. A jest godzina już 16:30. Także w Polsce już jest dawno ciemno, a tutaj jeszcze na horyzoncie jest słońce. No i właśnie przekroczono dzienny limit jazdy, ten taki regularny, na 9 godzin. I weszliśmy właśnie w 10. godzinę jazdy. Także mamy jeszcze godzinę jazdy według tachografu. No i dotarliśmy. Mamy 17 minut zapasu. Także z tej minuty 16 minut na ponad 300 kilometrach żeśmy nabili. I teraz zjeżdżamy na parking. I tutaj będzie nocka. Jeszcze na tym parkingu nie stałem. Zaraz zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Jak z prysznicem i tak dalej. A jest autostrada A5.
Po 300 metrach lekko w lewo, następnie skręć w prawo.
Przed A19. Dobra. Miejsca to tu będzie od groma, tylko o, tutaj przy stacji to jest pozajmowane wszystko. O, mysz tutaj leciała przy krawężniku. Biegła sobie.
Lekko w lewo, następnie skręć w prawo.
Skubana. Lekko w lewo, następnie skręć w prawo. Dobrze. Bo ja już stałem może na tym parkingu, powiem wam chyba. Tak, on jest taki dziwny trochę.
Skręć w prawo, następnie dojechałeś do celu podróży.
Parking tutaj. Okej. Tak, ten parking jest taki dziwny.
Na końcu drogi skręć w prawo, następnie lekko w lewo.
Później jak się z niego wyjeżdża, powiem wam, że tutaj trzeba wyjechać z tego parkingu i jeszcze raz zrobić kółeczko wokół tego parkingu, żeby się z niego wydostać. Jakoś tak, z tego co pamiętam. Tak niepomyślane jest. A tutaj pojedziemy trochę. I se staniemy tutaj po środku między tymi dwiema ciężarówkami.
Po 90 metrach lekko w prawo, następnie skręć w prawo.
Jest Polak i tu Francuz. Zobaczcie, jak można jechać ładnie.
Lekko w prawo, następnie skręć w prawo.
O. I się tutaj ładnie, zobaczcie, jak w rajeczkę się wjeżdża.
Po 80 metrach skręć w prawo, następnie lekko w prawo.
Bach. Dobra. Cofniemy. No i stoimy. Także co, do jutra. Tutaj już pokazało, że czas dobiegł prawie końca. A ja wam pokażę ile. O, 9:46 wyjechane dzisiaj.